Cześć, witajcie z tej strony Pirackie Klocki, a dzisiaj nic innego jak recenzja pudła, e, czyli Lego IKEA. E, przejdźmy może od razu do kartonu, chociaż nie jest, to nie jest nadwyraźnego, do niego jeszcze trochę przejdziemy. No nie ma tutaj nic wybitnego na nim, od razu wam mówię, no kurczę, no tutaj trochę bohomazy legowe, no kurczę, no co tu ciekawe, no zaprezentowane, że można tutaj figurki powkładać, zaraz będą wszelkie zastrzeżenia do tego i no wiecie o co chodzi. Mm. Jakieś minusy zaraz zacznę mówić. No, pierwszym minusem jest to, że pudełko bardzo się niefajnie otwiera. To już widzę, że to nie jest e, chyba dla osób, które chcą mieć ładne pudełko. Może jakoś nożem, ale jakoś nie wiem. Pudełko trzeba było sobie poskładać. Tutaj było nawet wkładka, ale to już chyba nikogo nie interesuje. E, no, instrukcja na początku najśmieszniejsza była rzecz z tą instrukcją, że ona mi jakoś tak bokiem wpadła, że jej nawet nie zauważyłem, że ją mam. Więc no, ja, ja był jak berety, jak ja to robiłem, jak to składałem. Mi się wydało, o, pudełeczko sobie kupię, oj, tak, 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 tak. Yy, to, to nie było takie proste. <clears throat> Wybaczcie mi za chrypę. Yy, no i wiecie, ja już jeden zestaw Lego, Lego i IKEA recenzowałem. Yy, no i był bardzo udany, bo uważam, że taką może podstawową wersję kilku yy, hmm, no takich zwykłych brików, tutaj nie było nic nadwyraźnego w tamtym zestawie aż tak. No to uważam, że jak tam płaciliśmy chyba około sześciu dych, to bardzo w porządku cena. No i wiecie, tam było parę unikatowych elementów, więc uważam, że tam przelicznik był bardzo dobry, bo często takich potrzebujemy podstawowych brików pod budynki, pod no, nasze konstrukcje, no i... No i tam było jeszcze parę takich trochę może bardziej unikatowych elementów, ale to w sumie po co ja mam wam opowiadać. Yy, Najlepiej, żebyście obejrzeli tamtą recenzję. Na dzisiaj pudełeczko. No pudełeczko to już trochę będę mniej dobry, mniej łaskawy. Pudełeczko nie pozna mojej łaskawości. No mówię, składało się to może trochę tak u mnie śmiesznie, ale to uważam, że może komuś lepiej to, to pójdzie, raczej chyba na pewno. No mamy tutaj ze wszystkich czterech stron się niczym nie różniące się to pudełko. Tutaj można powbijać te elementy. E, wybaczcie, trochę mi się zelektryzowało już od włosów mojego pieska. E, no uroki z życia z, ze zwierzaczkiem. E, no i tutaj właśnie możemy tutaj elementy sobie powkładać, klocuchy. Tutaj w ogóle taka szybka by idealnie się zmieściła, taka duża. Albo możemy to wygładzić jeszcze białymi, no to już wiadomo, koncepcja nasza tutaj zobowiązuje. No i wiecie, sama plansza tutaj jest bardzo fajna, no taka grubsza, więc na podmoczki bardzo fajna. Nikt chyba tego nie robił, że nie budował mocka na takiej planszy. A uważam, bardzo szkoda, uważam fajne, wydałoby się na tym mocki zrobić. E, ludzie już nie takie mocki budują i nie na takich patentach, więc no, no wiecie o co chodzi. E, no i No ta plansza mi się bardzo podoba. A, pudełeczko od razu mówię, kosztowało siedemdziesiąt złotych bez grosza, więc uważam, że w miarę uczciwa cena. Były trochę mniejsze, one chyba były za sześćdziesiąt czy tam pięćdziesiąt, e, już nie pamiętam, ale chyba były dwa mniejsze i według mnie one się nie opłacały. Ja już chciałem jedno takie porządne, duże. E, no i zobaczcie. No od środka kurczę, dla mnie to jest straszny minus, że tutaj nie ma studów. To naprawdę nie byłoby trudne. Tak, żeby były study od środka i od wewnątrz. Figurki by były stabilniejsze, nasze konstrukcje tutaj. Ja pamiętałem na początku, że tutaj byłem zawiedziony, jak tylko wychodziło to pudełeczko, że tutaj nie ma studów. No i właśnie ja byłem bardzo tym rozczarowany, że przy, pamiętam przy recenzjach jak u innych oglądałem. No i kurczę, no i mówiłem, no trochę siara. Później trochę o tym zapomniałem, kupiłem to pudełko. No teraz uważam, no trudno, będą się mi te klocki tutaj tak ruszać, ale no uważam, to jednak jest trochę minus, bo mógłby ktoś fajny sobie tutaj mieszkanko zbudować, a tak to trochę gorzej. No ale dobra, uważam, ta planszę warto, bo to, to, to uważam, chyba jakoś wykorzystam kiedyś. No i ogólnie pudełeczko takie legowe się ładnie według mnie prezentuje. Na pewno, no ja mam klocków co niemiara, więc na pewno coś tutaj pochowam. No i od dołu prezentuje się tak, no tutaj chyba nic nadwyraźnego. Już zamykam tą klapką. No ta klapka, wiadomo, nie trzyma się jakoś nie wiadomo jak mocno, nie ma tu jakichś zacisków, nie wiadomo czego. Nie jest to jakieś nadwyraźne pudełko jednak. W ogóle dlaczego ja w sumie pojechałem do Ikei? Nie z kaprysu czy dla hot doga. Nie, ja tam pojechałem, bo trochę tutaj będzie ważna informacja. E, planuję sobie bardzo kupić tutaj, no, no dwa mebelki. E, już sobie obmyśliłem, bo niby ja wiem, można zobaczyć sobie w internecie, ale ja jednak czasami to tak muszę pojechać, zobaczyć, oblukać dokładnie, czy mi się coś spodoba, czy mi coś wpadnie w oko, jaki tam wariant jest. Ja już tam pojechałem. No i wiadomo, takie rzeczy podręczne kupiłem, a na te niektóre po prostu zaczekam, e, no bo już planuję już za niedługo kupić w internecie, e, no pewnie, no ja to chyba raczej nie będę składał. W życiu co złożyłem to tylko dwa wiatraki, więc to nie wiem, czy to jest jakiś wyczyn, no i to pudełko, więc no nie będę raczej się trochę... A, no i kiedyś pomagałem przy budowie szafy. No dobra, to może dam radę. No zobaczymy. No w każdym razie będę tutaj coś budował w moim pokoju. No i taka może ala zapowiedź, będzie chyba o tym specjalny film. Może zbuduję Lego miasto, ale takie porządne, duże. Ja zawsze o tym marzyłem i może nareszcie moje marzenie się uda. Co prawda mam kilka budynków trochę wklepionych w kilku miejscach, więc ala Lego miasto mam, ale trochę bym tego tak nie nazwał. Więc może jakieś małe Lego miasteczko u mnie powstanie. W sumie czemu by nie? Bardzo bym chciał, bardzo bym się z tego cieszył, że może by ciekawa seria powstała u mnie na kanale.
No i chyba już niepotrzebnie tutaj muszę o czymś gadać, no bo pudełeczko mówiliśmy, moje plany z Ikea <laughs> omówiłem. No i co tutaj mówić? No zasubskrybujcie. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Jeszcze może o tych meblach z Ikei pomyślę, na miasto będę coś pisał, gadał nawet, jeżeli tego nie zrobię. No, trzymajcie się ciepło i do widzenia. Ja lecę grać w Cyberpunka, a wam życzę udanej drugiej połówki wakacji. Cześć!